Ralph Demolka. Większość osób chciała zobaczyć, jak omawiam właśnie ten film, więc oto jest! Ogólnie to jest to film, którego nigdy w życiu nie oglądałem i pomimo, że kojarzę go z nazwy, to jakimś cudem mi umknął skubaniec. Co jest serio ciężkie, bo w swoim życiu oglądałem masę, ale to masa animacji i jest to serio zastanawiające, że tak popularnego i dobrze ocenianego filmu od Disneya nie widziałem, no ale cóż. I serio, nie miałem pojęcia, o czym jest ten film, domyślałem się na pewno dwóch rzeczy. Po pierwsze, że główny bohater ma na imię Ralph i po drugie, że demoluje różne rzeczy. Tak, wiem, odkrywczy jestem, ale tak serio to totalnie nie spodziewałem się tego, że będzie to film o grach. No właśnie, chciałem powiedzieć komputerowych, ale nie, jest to film o grach arcade'owych. Jeśli nie wiecie, czym są takie gry, to chodzi mi o te automaty z grami, które chyba w Polsce nigdy nie cieszyły się jakąś niesamowitą popularnością, ale na pewno za granicą miały swoje lata świetności. Tylko te lata świetności to były wtedy, kiedy świat był jeszcze czarno-biały.
Czyli jakoś przed dwutysięcznym.
Na pewno wypuszczenie filmu o grach na automaty w dwa tysiące dwunastym roku było ryzykownym zagraniem. dwa tysiące dwunasty to już dla mnie trochę zamierzchłe czasy, ale tak czy siak dzieciaki wtedy już grały na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, P S trzy czy po prostu na kompie. Pomimo tego Disney zdecydował się wydać taki film, co idealnie zresztą odzwierciedlało nastawienie Disneya do robienia filmów w tamtych latach. Skupiali się oni na robieniu jak najlepszych i jak najbardziej kreatywnych produkcji, nawet kiedy trzeba było podjąć ryzyko. Disney przez wiele lat budował naprawdę świetną bibliotekę filmów. Zaplątani, Ralph Demolka, Kraina Lodu, Wielka Szóstka, Zwierzogród i Vaiana. No po prostu hit za hitem. Te wszystkie filmy wychodziły jeden za drugim i to, co te wszystkie filmy łączy, to jakość, nie jakość. Po Vaianie jednak zaczął się trend spadkowy u Disneya. Zaczynając od drugiej części właśnie Ralpha Demolki, czyli Ralpha Demolki w internecie. Tego filmu oczywiście też nie widziałem, ale wiem, że został on mocno zjechany przez praktycznie cały
Internet, bo wiecie, Ralph w internecie i w internecie na YouTubie został zjechany.
Ale jeśli chcecie, żebym omówił drugą część Ralpha Demolki, to...
Nie no, serio, zostaw suba.
Tymczasem w jedną rękę weźcie top chipsy smak serek fromage, w drugą wodę i przenosimy się już do świata Ralpha Demolki.
Bez dodatków wzmacniaczy smaku.
Na początku poznajemy Ralpha Demolkę, który po pierwsze podaje nam swoje statystyki,
dwa osiemdziesiąt wzrostu, trzysta czterdzieści kilo.
a po drugie mówi, że jest bohaterem negatywnym, czyli jest złolem u siebie w grze i nikt go nie lubi. Z racji, że jego zadaniem jest robienie jak największego rozpier... to nic za swoją robotę nie dostaje poza taktycznym kopem w dupę. Za to ten gagatek, Felix Zaradzisz, za każdym razem, kiedy uda mu się naprawić to, co zdemolował Ralph, dostaje złoty medal. Ralph na jakimś spotkaniu, które przypomina meeting anonimowych alkoholików, w którym uczestniczą inni źli, jak na przykład Eggman z Sonika czy Bowser, to Demolka wyznaje, że pobyłby sobie chociaż raz tym bohaterem pozytywnym, bo obserwowanie, jak Felix i ekipa zajadają się frykasami, podczas gdy on śpi na śmietniku, nie jest wcale takie fajne.
Dosłownie.
To nie żart, ja mieszkam na śmietniku.
Duszek z Pacmana tłumaczy Ralphowi, że nie ma na to żadnych szans i im prędzej pogodzi się z tym faktem, tym lepiej dla niego.
Nie no, mega słowa otuchy.
Ralfini zawija z powrotem do siebie do gry i po drodze częstuje kilku żuli świeżutkimi owockami.
Macie, to dla was. Świeżutka.
Ale kiedy wraca i dowiaduje się, że trzydziestą rocznicę ich wspólnej gry Felix i reszta świętują bez niego,
Mamy taką, wiesz, rocznicę, to, to jest trzydziestolecie naszej gry konkretnie.
Co ty? To już dzisiaj? Ja to nie mam głowy do dat.
Nieźle, co?
No nic, to ten. Najlepszego. <laughs> Tort! Podobno to niezła rzecz. <laughs> Tak słyszałem. Ludzie chyba rzadko wyrzucają torty, więc nie trafiają na śmietnik. Dlatego jeszcze nie miałem go w ustach.
ten wbija na pełnej do środka i niszczy tort i ogłasza, że...
Koniec imprezy.
Na wyjściu mówi, że zdobędzie złoty medal i udowodni im wszystkim, że nie jest wcale taką bezmyślną kupą mięśni, która wszystko tylko niszczy.
I to medal żeście w życiu nie widzieli. Taki wielki i taki złoty, że wszystkie medale Feliksa nawalą w gacie.
I teraz chciałbym powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, polski dubbing w tym filmie to jakieś totalne arcydzieło. Wszystkie postacie zostały zagrane idealnie oraz samo tłumaczenie na polskie zostało wykonane po mistrzowsku.
Brawa dla Paszkowskiego.
Moim zdaniem jest to niemal poziom Shreka. Dosłownie nie mam się do czego przyczepić. Po drugie, bardzo podoba mi się dbałość o szczegóły w tym filmie. Niektóre postacie ruszają się, jakby miały potwierane piętnaście zakładek w Chromie jednocześnie, ale to super, bo no perfekcyjnie oddaje to klimat gry. Główny bohater, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób może zdobyć medal, udaje się do... I właśnie, w grach wszystko wiedzą tylko dwa typy ludzi. Żule albo karczmarze. Demolka akurat pyta się karczmarza, który mówi mu, że...
Artefakt mocy jest w króla zamku Leona.
Ralph poszukuje więc medalu w jakichś starych gratach, ale nie znajduje tam nic oprócz obsranych gaci, po czym nagle pojawia się ten ziomeczek, który ewidentnie ma jakieś problemy ze sobą.
Robal!
Demolka w jego skafandrze prześlizguje się do futurystycznej strzelanki pierwszoosobowej,
Czyli gry, gdzie nawalasz bez orientu i może wygrasz?
i żeby zdobyć medal w tej gierce, musi on przedrzeć się przez rój cyberrobali wraz ze swoją drużyną na czele z tą babką.
Więc jak się któryś przestraszy, nie ma sprawy, wasz skafander. Byle do mnie nie doleciało.
Jednak Ralph totalnie obsrywa zbroję
Ratunku, zabierzcie mnie stąd!
i zdobywa on medal cheatując.
Cheatując.
Zakrada się na górę, gdzie generał Hologram wręcza mu medal,
Gratulacje, użytkowniku, zostałeś wybrany.
a pod nieobecność Demolki w jego własnej grze dzieje się bardzo źle. Cały automat zostaje poddany konserwacji, więc Felix Zaradzisz bierze sprawy w swoje ręce, pyta się tego ziomeczka, gdzie jest Ralph.
Poszedł w turbo?
Felix w podskokach udaje się po Ralpha, ale kiedy dociera na miejsce, jest już za późno. Demolka wylatuje z tej gry kapsułą ratunkową, zabierając ze sobą jednego z cyberrobali i dociera do jakiejś cukierkolandii, gdzie wszystko wygląda, jakby Hello Kitty dostała sraczki po energetyku. Po czym spotyka tą dziewczynkę, która jest najbardziej wkurzająca i najfajniejszą do oglądania postacią jednocześnie. Nie wiem, jak twórcy to zrobili, ale jak działa, to działa.
Ty jesteś menelem?
Zabiera ona medal i znika, a w międzyczasie ta babeczka i Felix wybierają się w ślady Ralfa, ponieważ okazuje się, że jeden z robali, który przedostał się do tej cukierkowej krainy, już czai się, żeby złożyć jaja i się rozmnożyć. Dodatkowo dostajemy małe backstory tej sierżantki.
Raz nie rozstawiła posterunków w dniu ślubu.
A potem Karmel, czyli król tej różowo pierdzącej krainy, ogłasza, że trwają eliminacje na kolejny dzień.
Dziewięcioro pierwszych zawodników będzie miało ten zaszczyt reprezentować nas jutro na salonie.
Vandelopa von Cux, bo tak nazywa się ta mała, również chce przejść eliminację i wystartować w wyścigu, ale król na to...
Wypierdalać.
I zaraz potem do akcji wjeżdża Elixir Golem z Clash Royale. Swoją drogą Vandelopa jest nazywana usterką i co chwilę się glitchuje, jak mój komputer, kiedy montowałem tier listę DreamWorks. Swoją drogą, jeśli jeszcze nie widziałeś, to polecam. Demolka zostaje uwięziony w babeczce, więc policjanci robią to, co tygryski lubią najbardziej. W sensie to, co policja umie robić najlepiej. W sensie... no po prostu pałują Demolkę i zabierają przed oblicze króla. Potem król Karmel zostaje nazwany przez Demolkę chałwim synem? Nie no, akurat to się im udało. Ale rozłóżmy sobie to na czynniki pierwsze. Chałwa, słodkość, a jesteśmy w cukierkowej krainie. Skurwysyn, pejoratywne określenie używane w stosunku do mężczyzn. No i teraz dajemy sobie w skrót na deltę i wychodzi nam, że chałwi syn to bardzo kreatywne i przemyślane, a co za tym idzie, zabawne określenie w tej sytuacji. Ta... Ech, co ja robię ze swoim życiem? Karmel mówi, że nie ma szans na to, żeby Ralph odzyskał swój medal, na co ten odpowiada... Więc król mówi do swoich strażników:
Wyciągnijcie tego zakalca i wydalcie pierwszą kolejką.
Ralfini spierdala przed policją, aż mu się po nogach kurzy i widzi, jak Vandelopa jest bullyingowana przez bajaderę. Nie no, to jakaś totalna gangsterka, trzymajmy się od nich z daleka. Ralph potem bawi się w Shreka i odstrasza dręczycielki, które jednak zdążyły już zdemolować auto Vandelopy, więc dobijają oni deala. Ralph pomoże zbudować Vandelopie nowe auto, a tak jak tylko wygra wyścig, zwróci mu jego medal. <laughs> Nie no, hola hola hola, trzeba być idiotą, żeby zgodzić się na takiego deal. Potem Felix wyjaśnia tej babce, czym jest pójście w turbo, o czym już trochę w tym filmie było mówione.
Zaraz po otwarciu salonu największym wzięciem cieszył się Turbo Time. Jak pojawiły się Road Blastery, odebrały Turbo wielbicieli.
Nowa gra? Ale super!
Był tak zazdrosny, że wyszedł ze swojej gry i próbował opanować tę nową. Efekt był taki, że obie gry zostały wyłączone, a potem odłączone.
I teraz dostajemy najbardziej żenującą scenę z całego filmu, w której Felix jest takim kukoldem, że aż... O Jezu, mrozi mnie do teraz.
W dyszkę fanga! Jeszcze raz! O, słodki sierpowy!
Demolka pomaga Vandelopie zrobić nowy słodkowóz i docierają do Batcave'a, w którym kitrają się przed Karmelem i jego świtą. Okazuje się, że Vandelopa to nawet nie umie jeździć i Demolka zdaje sobie sprawę, jak spaprał sprawę, dobijając tego deala.
Uuu, jakoś, jakoś tak magicznie zwyciężę, bo naprawdę strasznie mi zależy.
Ale jak to mówią, praktyka czyni mistrza, więc zaczyna ona trening na świeżo wybudowany...
a raczej wydemolowanym torze wyścigowym. I co ciekawe, w środku tej jaskini jest taki wielki wulkan coli, nad którym zwisają mentosy. I chyba każdy wie, co to oznacza. Chwilę później król Karmel hakuje płytę główną, co skutkuje wyciągnięciem z kodu gry informacji o tym, że Wandelopa w ogóle startuje w wyścigu i że wrzuciła monetę, żeby móc wystartować. Jedzie on potem do Ralfa, któremu wręcza medal i tłumaczy, dlaczego Wandelopa nie może wystartować w wyścigu.
Jeżeli Wandelopa wygra nasz wyścig, znajdzie się na liście kierowców. Gracze będą mogli ją wybrać jako swój awatar. Ale jak zobaczą, jak miga, jak fryga, jak to ona potrafi, dojdą do wniosku, że gra jest zepsuta. A wtedy zostaniemy odłączeni. Ale jedna z nich nie będzie mogła uciec, bo jest usterką. A gdy automat wyłączą z prądu, zginie razem z grą.
Ralph decyduje się na męską decyzję i demoluje samochód małemu dziecku. W międzyczasie Felixowi nie wyszedł podryw na tej typiarze, bo ma ona ostro przeryty łeb. I następnie zostaje wtrącony do lochu przez kwaśnego pazia. A Ralph wraca do siebie do gry i uświadamia sobie, że po pierwsze,
Nie warto było zrobić nic.
a po drugie, że król to kanciarz i go oszukał. Więc czym prędzej wraca do Cukierkolandii, gdzie przeżuwa kwaśnego pazia raz po raz i ten zaczyna donosić na ziomeczków.
Wandelopa była wyścigówą, ale król Karmel próbował skasować jej kod.
Babka z P T S D odkrywa, że pod ziemią roi się od tych ohydnych cyberrobali i zdaje sobie sprawę z tego, że mieszkańcy są w niebezpieczeństwie, a raczej powiedziałbym, że są ostro ugotowani. Następnie Felix zaradzisz, faktycznie zaradził, bo pomaga naprawić samochód Wandelopy, więc startuje ona w wyścigu i tutaj niespodzianka. Cała horda przebrzydłych robali wydostaje się spod ziemi, więc trwa ewakuacja mieszkańców, a Wandelopa zostaje w wyścigu sama z królem, który, tu też niespodzianka, okazuje się być samym legendarnym Turbo.
Jestem Turbo, największy kierowca w dziejach. Nie po to przeprogramowałem ten świat, żebyś teraz ty i ten twój zapróchniczony robol wszystko mi popsuli!
Wszyscy spierniczają za wyjątkiem Wandelopy, która nie może się wydostać, więc Ralph wpada na pomysł, że jeśli wrzuci wszystkie mentosy do tego wulkanu coli, to to zadziała jako taki wabik na te robale, tak jak na początku w tej pierwszej grze. I Wandelopa będzie mogła przejechać przez metę, dzięki czemu zresetuje grę. Jednak na drodze Ralphowi staje zmutowany Turbo, który przypomina mi jakiegoś skolopendromorfa.
Zabijam potwory.
Demolce udaje się jednak wrzucić wszystkie mentosy do tego wulkanu i robale zostają zniszczone razem z Turbo. Wandelopa przejeżdża przez metę i cała gra się resetuje. Okazuje się, że Wandelopa nie była wcale żadną usterką, tylko królową tej krainy i jej pierwszym dekretem jest:
Że wszyscy, którzy byli dla mnie niedobrzy, zostaną zaraz rozstrzelani.
Potem strzela ona taktycznego lajka i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Demolka wraca do siebie do gry, ale już nie jest traktowany jak totalny śmieć.
Ralph Demolka to animacja, która nie ma w stu procentach słodkiego zakończenia. Ralph pomimo tej całej przygody zostaje nadal postacią negatywną i wraca do siebie do gry, ale zmieniło się jego nastawienie do odgrywanej przez niego roli oraz przede wszystkim zmieniło się nastawienie innych do jego roli. Teraz wykonuje on po prostu swoją robotę, z którą nie jest bezpośrednio utożsamiany przez Felixa i resztę. Przekaz tego filmu to niekoniecznie każdy może być kim tylko chce. Czasami nie możesz być kim tylko chcesz, ale możesz zmienić nastawienie do tego, co robisz, co w tym filmie dało owoce. Ralph Demolka to animacja, która próbuje przekazać, że paradoksalnie w twoim życiu może zmienić się stosunkowo niewiele, żeby zmieniło się praktycznie wszystko. Moja ocenka tego filmu to dziesięć na dziesięć. Siema.
Dwa zero jeden, dwa zero jeden, pięć, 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 pięć. Piona mordo. I lecimy se tu dalej. Spalam sobie kurwa bardzo mocno nielegale i mam je banknoty stale.